Disso. Vi que é possível, agora quero um pedaço disso. Olha ao redor e todos rindo, aqui tem gás do riso. Investi em mim, conheço o meu alto risco. Ele não é mas que é o contato da boa. Me viu partindo, deu um salve no meu soldier. Acho que ele quer me ver, me ver, me ver. Oh, acho que ele quer me vender roupa. Tô obcecada por moda, sempre com modelos caros. Sempre que eu compro, eu só busco os modelos caros. Rapper brasileiro, entenda, não uma modelo em caro. Elas também fazem, mas eu sei que eu sou.
Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czy nie zje ich presja? Awans jest na wyciągnięcie ręki. Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
Brakuje im tylko jednego zwycięstwa do awansu w Rivals, więc już dzisiaj mogą go przypieczętować. Zasługują na to, są w wyśmienitej dyspozycji.
Nie udało im się utrzymać przy piłce. Claudia Pina. Niebezpiecznie! Jest piłka w siatce! Na tę chwilę zapewniają sobie awans. Co za radość!
To ogromnie ważne trafienie, zresztą wystarczy popatrzeć na ich kibiców, oni to wiedzą i świętują.
Hausen. Pedri. Pedri w natarciu, to może być dobra akcja. Tchouaméni. Nieźle, przejęcie piłki. Teraz Claudia Pina. Cudowna piłka, spójrzmy. Fenomenalnie, broni teraz Courtois. Utrzymuje swój zespół w grze. Wciąż mogą wyrównać.
Świetnie rozprowadzona kontra. Od początku do końca każde zagranie było niemal idealne, podobnie jak pozycja do oddania strzału. Gdyby nie fenomenalna postawa bramkarza, prowadzenie mogłoby być powiększone do dwóch trafień. Golkiper jednak wciąż utrzymuje swą drużynę w tym meczu.
Dobrze się to zapowiada. Claudia Pina. Świetnie to blokuje. Chyba będzie gol. Nie, nie ma gola. Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej. Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej.
João Neves. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Tracą jednak piłkę. Teraz muszą popracować w obronie. Gol! Mamy bramkę! Są w jeszcze lepszej sytuacji!
Racja, już przed tym golem była dla nich dość komfortowa, ale teraz poprawiła się jeszcze bardziej.
Chers amis, nous vous rappelons que la direction tient à votre disposition les registres de réclamation en cas de désaccord.
Świetne teraz to zagranie.
Merci.
Świetnie w obronie. Nie było tutaj miejsca na błąd.
No, to było dobre ustawienie defensywy.
Patryk Guijarro ze wsparciem. Ładne teraz podanie. Proszę Państwa!